Słyszałeś najnowsze plotki?
To już nie są żadne plotki, a potwierdzona informacja. Tylko po co król miałby nam przysyłać samego generała? Czyżby Askor nie wywiązywał się należycie ze swoich obowiązków? Co jest?
Zapach tego wina tak na mnie działa. Wybacz. Zarządca kazał wytoczyć najprzedniejszy rocznik z najciemniejszego zakamarka piwniczki.
Nie nalało ci się, aby zbyt pełno. Może trzeba by je troszeczkę uszczknąć, żeby się nie rozlało po drodze.
Podoba mi się twój tok myślenia. Akurat mam przy sobie klucz do pokoju lorda Lijana. Bo rano zmieniałem pościel w jego łożu. Choć jeśli na chwilkę się tam zaszyjemy, nikt nie zauważy. Mamy szczęście.
Gdzie tu są jakieś kubki?
Na półce przy kominku powinien stać gliniany kufer. Tyle musi nam wystarczyć.
Ach, jest.
Dawaj go tutaj, już nie mogę się doczekać.
Już, już.
Uff, chyba nikt nie usłyszał. Cholera, coś ty tam zwalił.
Jakąś księgę, zaczekaj, spojrzę na nią.
Najpierw daj kufer.
Łap.
Ach, nareszcie. Na Innosa, co za bukiet. Niesamowite.
Bogowie, czy ty masz pojęcie, cóż to za księga?
No proszę, co wy tu robicie? Tobie kazałem wymienić rano pościel. Tak wolno ci szło, że zawołałeś kompana do pomocy.
Ja! My, panie, wybacz nam proszę. My tylko.
Przebywacie w cudzej komnacie, mojej komnacie. Na dodatek szperacie w moich woluminach. Na dodatek to wino zdaje się miało trafić na stół w sali tronowej na zebranie rady. Zawiedliście mnie.
Zasługujemy na srogą karę. Panie, ukarz nas.
Tak. Należy się wam kara. Ale co zyskam, wydając was katu bądź stawiając pod pręgierzem? Nie, mam lepszy pomysł. Wyświadczycie mi pewną przysługę, a ja w zamian okażę wam moje dobre serce. Za wykonanie zadania otrzymacie dzban tego wspaniałego wina, co wy na to?
Wasza lordowska mość jest dla nas zbyt hojna. Nie zasługujemy.
Nie wydaje mi się, bym dał wam wybór.
Panie, przebacz. Zapomniałem się.
Spokojnie podejdź. Ten list dokładnie w samo południe należy włożyć do pewnej skrzyni w zewnętrznym pierścieniu. Znajduje się ona nieopodal karczmy Celona, w zawalonej chacie pod zamkowym murem. Jest częściowo zakopana w ziemi, z pewnością ją odnajdziesz.
Tak, panie.
Ruszaj zatem, niedługo południe.
Co do ciebie natomiast mam inne plany. Skoro tak ciągniecie do ksiąg, udasz się do świątyni Innosa i wykradniesz z biblioteki gruby manuskrypt wyprawiony w czerwonej skórze i zapinany złotą klamrą. Jest on na piętrze, ale akurat magowie prowadzą modły z radą w intencji zesłania właściwych rozwiązań naglących problemów. Ja również niebawem do nich dołączę. Powinieneś mieć około godziny czasu. Świątynia teraz powinna być praktycznie niestrzeżona. Mimo to, zależy mi bardzo na powodzeniu twojego zadania. Podejdź do mnie. Dostaniesz ode mnie to. Czy wiesz, co to jest?
Niestety nie, panie.
To pieczęć kurierów magów. Dzięki temu nikt nie będzie sprawiał ci kłopotów z wejściem. Jednak uważaj na swoje zachowanie. Jeśli będzie zbyt podejrzane, zostanie szybko zauważone. Uważaj, nie chcesz mnie zawieść.
Nie zawiodę, panie.
Ruszaj więc. Niech Innos oświetla waszą ścieżkę.
Wygląda na to, że stół gotowy. Zobaczmy. Świece są, nakrycie jest, mięsiwa, są napoje, również są. Kartograf zaraz przyniesie nową mapę i będziemy mieć już wszystko.
Panie, czy potrzeba czegoś jeszcze?
W zasadzie to zostało kilka drobiazgów. Przetrzyj obrazy, a gdy skończysz, to idź po lutnię. Chociaż nie, muzyka będzie rozpraszać. To w końcu narada, a nie uczta. Czy mistrz Gamal skończył przygotowywać swój specjał?
Tak, panie. Jego pomocnicy niebawem powinni zjawić się tutaj z daniem.
Doskonale, doskonale.
Przynoszę wiadomość od Askora. Spóźni się na posiedzenie rady i do czasu jego przybycia zastępować będzie go jego prawa ręka Olle.
Ole, ole, co za ole. Ach tak, pamiętam, to ten świeżo mianowany. Zobaczymy, czy będzie potrafił zakryć braki doświadczenia.
Innosie, wejrzyj na nas swym łaskawym okiem i ześlij na nas dar mądrości.
Innosie, ofiaruję Ci czystą magiczną rudę na znak czystości naszych zamiarów. Racz oczyścić nasze umysły i nie pozwól, by zmąciła je mgła wątpliwości.
Innosie, wejrzyj na nas swym łaskawym okiem i ześlij na nas dar skrupulatności.
Innosie, ofiaruję ci te oto nasiona czerwonego buka, najmniejsze z najmniejszych nasion drzew królestwa twego ukochanego brata Adanosa, znalezione dzięki wytrwałej i dokładnej pracy twoich sług. Racz przegnać rutynowe myślenie i poślij precz znój związany z pracą umysłu.
Innosie, wejrzyj na nas swym łaskawym okiem i ześlij na nas dar odwagi.
Innosie, ofiaruję ci tę oto fiolkę krwi demona, jednego z najstraszliwszych pomiotów Beliara.
Racz pokrzepić nasze serca w godzinie zwątpienia i uczyń nasze ramię silnym w chwili próby. Prowadź nasze ostrza ku sercom nieprzyjaciół i spraw, by nasza zbroja stała twarda niczym nasza wiara.
Innosie, wejrzyj na nas swym łaskawym okiem i ześlij na nas dar miłosierdzia. Innosie, ofiaruję ci leczniczy kamień ze świętej jaskini, w której ukazałeś się nam, niegodnym oglądania ciebie śmiertelnikom. Racz napełnić nasze serca miłością i powstrzymaj nasz gniew, nawet jeśli słuszny, by nie prowadził do złego. Pokaż nam drogę przebaczenia miast drogi zniszczenia. Oby Innos oświetlił ścieżkę, która zaprowadzi nas do szczęśliwego rozwiązania palącego nas problemu.
Innosie, ofiaruję ci ten oto runiczny sztylet kultystów twego brata, zarazem wielkiego wroga Beliara. Ześlij na nas dar przebiegłości, by żadne niecne plany złoczyńców nie uszły naszej uwadze, bowiem walczymy w słusznej sprawie.
Zianie, nie zapędzaj się zbytnio.
O, to chyba ta.
Broń, którą przelewano krew niewinnych istot. Czyś ty oszalał?
Przecież już złożyliście na ołtarzu krew demona, trochę więcej krwi nie zaszkodzi.
Cholera! Tu jest więcej czerwonych ksiąg, o którą może chodzić Innosie ze złotą klamrą, złota klamra. Gdzieś ty się schowała.
Gotów się od nas odwrócić.
Ach, skoro tak mówisz.
Ta, to musi być ta. Dziwne, żadnego tytułu, wszystkie inne mają tytuł. Zresztą nie moja sprawa, może to jakiś osobliwy notatnik.
Jak myślisz, magu, Innos mi wybaczy?
Innos jest miłosierny. Choć to nie mnie należy pytać o takie rzeczy. Co to było? Słyszałeś?
Nie, niczego.
Bogowie, co ja się wpakowałem. To wszystko przez durny dzban wina. Do południa jeszcze trochę czasu. Może warto najpierw zorientować się, o jaką skrzynię idzie. A może lepiej nie. Do diaska muszę się czymś zająć, bo oszaleję.
Krucze ziele ułóż na 2 dni od północnej strony dębowego pnia. Po upływie czasu zanieś je.
Zaczekaj, ten posługacz zamku podsłuchuje.
Cholera, chyba mnie zauważyli. Dlaczego się na to zgodziłem? Myśl o czymś innym, myśl o czymś innym. Krucze ziele, o co mogło im chodzić? Roślina jak roślina. Nie to bzdury.
No proszę, jesteś przed czasem.
Nie przesadzaj, to zaledwie kilka minut i wybije południe.
Południe. O Boże, szybko.
Niech cię Beliar piekielniku jeden.
Jeszcze kawałek. Zdążyłem. Południe.
Kamień z serca.
Otwieram nadzwyczajne posiedzenie Rady. Skeltonie, przedstaw proszę temat dzisiejszej narady zebranym.
Oczywiście, mój panie. Zebraliśmy się tu, by omówić i jeśli taka jest wola naszego pana Innosa, znaleźć rozwiązanie palącego problemu bandytów oraz ustalić przygotowania obozu na przybycie generała Lee.
Tego generała Lee.
Tego samego, ekscelencja nie słyszała o liście od króla.
O liście słyszałem. O jego treści nie.
Z całym szacunkiem, ale to dobrze. To znaczy, że jego treść nie opuściła dworu. Delvosie, przeczytaj proszę list króla w całości.
Tak, panie. Aldrigu, z przykrością przysłuchiwałem się przez ostatnich kilka tygodni o twoich trudnościach w dolinie. Mianowałem cię na to stanowisko 7 lat temu, wierząc, że jesteś odpowiedzią na wszelkie możliwe bolączki, jakie dotkną tak delikatnej struktury organizacyjnej wyprawy. Z uporem ignorowałem wzbierające na dworze głosy niezadowolenia. Nie chciałem słyszeć, że coś może przerastać twoje możliwości. Niestety jednak piasek w klepsydrze się przesypał. Nie mogę dłużej biernie czekać na zdecydowane działanie i położenie kresu istnieniu bandy rozbójników paraliżujących wydobycie magicznego kruszcu. Wciąż wierzę, że w całym królestwie nie ma lepszej osoby do rządzenia górniczą kolonią więzienną. Jednak upływ czasu zasiał w moim sercu ziarno niepewności co do twoich kompetencji w sprawie obrony kolonii przed działalnością o charakterze militarnym. Nie pozostawiasz mi innego wyboru, jak podjąć zewnętrzną ingerencję. Do końca miesiąca do zamku w dolinie przybędzie generał Lee. Najwyżej postawiony dowódca. On pomoże ci uporać się z tym problemem. Nie martw się o swoje stanowisko, wciąż masz pełnię władzy nad kolonią i na czas pobytu generała na jej terenie jest on twoim podwładnym. Potraktuj to jako gest mojej dobrej woli i kolejną szansę na udowodnienie swoich kompetencji. Niech Innos oświetla twoją ścieżkę. Podpisano król Robar II.
Dziękuję. Jesteś wolny. Jak zatem widzicie, jeden problem urósł do rangi dwóch. Przybycie generała jest pozytywem, ten pozytyw jednak ma swoją cenę i zapłacą ją nasze zapasy oraz skarbiec. Oprócz opracowania planu powstrzymania bandytów musimy też zintensyfikować przygotowania uczty powitalnej na cześć najwyższego generała Armii Królestwa. Pierwszą rzeczą jednak, jaką dziś się zajmiemy, jest problem zuchwałych ataków bandytów. Torwosie, proszę o raport.
W ciągu ostatniego miesiąca straciliśmy łącznie 17 strażników, w tym 12 zaginęło.
Odnaleźliśmy jedynie 5 ciał. Bandyci pozbawiają zabitych pancerzy i pod przykrywką przenikają w nasze struktury, by siać chaos i zbierać kluczowe informacje. Złapaliśmy 6 szpiegów, jednak żaden z nich nie był zbyt zorientowany, co oznacza, że to były jedynie płotki. Wciąż nie trafiliśmy na żadną grubą rybę. Ich obozowisko jest położone gdzieś w górach, na północ od naszego zamku. Wykorzystują obecność gęstego lasu u podnóża gór do ukrywania swoich ruchów i przygotowywania zabójczych zasadzek na nasze konwoje, których droga wiedzie tamtędy. Przez ostatnie pół roku z 12 konwojów tylko 3 dotarły do celu bez szwanku, aż 4 straciły w lesie przynajmniej co piątego człowieka i 8. część zapasów.
Dziękuję. Jak widzicie, problem jest poważny. Czy ktoś już ma jakiś pomysł pozbycia się kłopotu?
To proste. Wstrzymajmy na jakiś czas dostawy z miasta i poczekajmy, aż sami wyjdą ze swojej nory w poszukiwaniu rzeczy potrzebnych do przeżycia i wtedy ich wyrżniemy.
Sprzeciw, dostawy muszą trwać.
Jak widzisz, Olle, to nie jest wcale takie proste. Jako zastępca Askora jeszcze wiele się nauczysz, ale to jest lekcja pierwsza. Najprostsze rozwiązania nie zawsze są najlepsze. Zgadzam się z tobą, że to świetny plan. Poczekajmy. Ale umowy podpisane z gildiami, czy to kupieckimi, czy rzemieślniczymi, wiążą nasze ręce. Niestety, nie tędy droga.
Przydałoby się nam zwerbować kogoś z ich szeregów w celu pozyskania jak największej ilości informacji. Nikt nie przeniknie do ich społeczności. Tego już próbowali moi najlepsi szpiedzy. To jedynie marnowanie dobrych ludzi.
Obietnice nie przekonają żadnego z nich, są nazbyt związani z bandą. Jakiekolwiek zapewnienia o nietykalności oraz wolności również spełzną na niczym.
I bardzo dobrze, bo nie będzie żadnych obietnic wolności. To zbrodniarze i zapłacą za swoje zbrodnie.
Tak, nasz sędzia właśnie doskonale zaprezentował naszą wiarygodność w tej kwestii.
Bo dla mnie liczy się coś więcej niż pieniądz. Ja wierzę w idee, nie zaślepia mnie żądza posiadania, jak ambasadorów gildii.
Jak śmiesz?
Pohamuj język, sędzio. Nie chcę słyszeć dziś o waszych sporach. Musimy działać razem, jeśli mamy pokonać tych ludzi. Nie odetniemy ich od źródła zaopatrzenia, nie przenikniemy między nich, nie pozyskamy o nich informacji, przekupując niewiernych sprawie. To, co możemy do cholery.
Czekać to najlepsze, co można zrobić. Czekajmy na generała Lee. Może on jest rozwiązaniem naszego problemu.
Czekanie jest dokładnie tym, co robiliśmy cały ten czas. Nie podjęliśmy żadnej akcji, najmniejszej reakcji na ataki. Doszło do tego, że grupa elitarnych strażników dowodzona przez jednego z najlepiej rokujących żołnierzy ginie w głuszy bez śladu. Działanie jest ryzykowne, ale musimy działać.
Wydanie im walnej bitwy nie wchodzi w grę. Z pewnością nie jest ich tak wielu, jak może się wydawać.
Patrząc na straty w zaopatrzeniu oraz stan zwierzyny w lesie, szacujemy ich liczebność na 30 do 50. O ile nie mają żadnego ukrytego przed nami źródła zaopatrzenia. Mimo to ta liczba przerasta nasze możliwości, jeśli chodzi o walki w górach czy w lesie.
Cóż to za niedokładne szacunki, górny próg jest prawie dwa razy większy od dolnego.
Dojście do tych liczb nie było łatwe.
Czy wasi ludzie nie potrafią liczyć? Mam wam użyczyć moich zarządców.
Ekscelencjo, obliczanie liczebności przeciwnika na podstawie zużycia przez nich zaopatrzenia różni się odrobinę od przeliczania ilości towarów i stanu magazynów, z całym szacunkiem, ale nasi tropiciele dwoją się i troją, robiąc co mogą.
Lordzie, Rado, mam nadzieję, że nie ominęło mnie zbyt wiele.
Twój zastępca, Ole, z pewnością przedstawi ci nasze dotychczasowe ustalenia. Zasiądź obok niego. My tymczasem kontynuujmy.
Dajmy czas Askorowi na zastanowienie się nad rozwiązaniem problemu. W końcu to on najlepiej zna naszą wartość bojową. My natomiast zmieńmy teraz temat na przygotowania do przyjęcia generała.
Panie, za pozwoleniem odczytam teraz raport przygotowany specjalnie przeze mnie na dzisiejszą naradę.
Słuchamy zatem.
Niestety nie udało mi się w żaden sposób dowiedzieć, kto przybędzie z generałem. Jednak spoglądając na charakter wyprawy zakładam dziesiątki żołnierzy i dość nielicznych, ale obecnych dworzan. Nie będzie żadnego kłopotu z zakwaterowaniem dworzan oraz samego generała, dla którego już wyszykowano specjalną komnatę. Natomiast niepokoi mnie, że nie znam ilości żołnierzy i nie wiem, czy wystarczą wolne łóżka w koszarach. Czy może zająć się zrujnowaną strzelnicą i zamienić ją w barak mieszkalny. Z jego ekscelencją doszliśmy już do porozumienia co do powiększonej dostawy żywności. Dzięki dobremu sercu jego ekscelencji cena dostawy trzykrotnie wyższej od normalnej wzrośnie zaledwie dwukrotnie.
To dzięki dobrej woli całej gildii. Przygotowałem również kilka atrakcji na cześć generała, ale przedstawię je za chwilę. Niech zarządca skończy przedstawiać raport.
Dziękuję zatem, jak powiedziałem. Żywność nie będzie żadnym kłopotem. Zakwaterowaniem zajmę się osobiście. Pozostaje jeszcze sprawa rozłożenia ochrony w obozie na czas wizyty generała. Tu jednak proszę o zabranie głosu dowódcę straży.
Przejdę od razu do sedna. Straże na terenie całego obozu zostaną podwojone oprócz bram, targu i areny, gdzie zostaną potrojone.
Doskonale, dopiszę to do raportu. I to oznacza, że przygotowania z naszej strony zamknięte, przynajmniej na papierze.
Willemie, dokończ proszę.
Cóż takiego przygotowałeś dla generała?
Oczywiście, z tym, że pozwolę sobie poprawić waszą lordowską mość. Przygotowaliśmy. Dzięki wsparciu najwyżej postawionych kupców naszej gildii udało nam się zaaranżować serię atrakcji przeznaczonych dla całej ludności naszego obozu.
Nawet dla skazańców.
Tak, również dla skazańców.
To skandal. To zbrodniarze zesłani na dożywotnie prace, by odkupić swoje winy. Oni nie są tu, by zażywać zabaw i uciech.
Sędzio, uspokój się proszę. Wbrew pozorom to może nie być taki zły pomysł. Ostatnia decyzja o podniesieniu normy wydobycia zwiększyła napięcie. Trzeba nam czegoś, by je rozładować.
Oczywiście nikt nie zacznie teraz kochać lorda, ani strażników. Jednak zawsze będzie to coś, co zajmie siłę tłumu, czyli tych najmniej zaangażowanych, tych, których najciężej do czegoś poruszyć, ale też tych, którzy gdy już ruszą, pozostawią po sobie zgliszcza.
Wnoszę sprzeciw.
Nasze propozycje poddamy pod głosowanie na sam koniec posiedzenia Rady. Na razie niech Jego Ekscelencja kontynuuje.
Dziękuję. Pozwoliłem sobie przygotować chronologiczną listę, według której odbywać będą się różne wydarzenia. Generała powitają połykacze płomieni oraz trefnisie sprowadzeni z Wysp Południowych.
Willemie, wybacz, ale nie podoba mi się pomysł witania dostojnego generała armii przez błaznów. Nie mam nic przeciwko ich obecności, ale później. Powitanie będzie mieć charakter czysto oficjalny.
Jak lord każe. Oczywiście. Przełożymy ich występ na później. Nawet mam pomysł, gdzie nadadzą się jeszcze bardziej. Po powitaniu i zakwaterowaniu generała oraz jego ludzi wszyscy zostaną zaproszeni na arenę, gdzie odbędzie się turniej gladiatorów. Przedstawiciele naszej oraz zaprzyjaźnionych nam gildii poszukują już najlepszych wojowników, którzy dostarczą ogromnych emocji. Przed walkami można zorganizować pokaz połykaczy i trefnisiów. Czy taka zmiana odpowiada waszej lordowskiej mości?
Odpowiada, mów dalej.
Dobrze. Po turnieju ludzi na arenie pojawią się zwierzęta, które poskromią zawodowi łowcy potworów.
O jakich zwierzętach mowa?
Jeszcze nie wiem, co uda się kupić bądź złapać treserom.
Zanim zaakceptujemy ten pomysł, chcemy zobaczyć listę bestii.
Och, naturalnie, naturalnie. Jeśli generał przybędzie o świcie, jak donoszą nasi posłańcy z miasta, to zabawy na arenie zajmą cały dzień aż do wieczora. Wieczorem natomiast odbędzie się koncert wędrownego zespołu In Extremo, który akurat jest w Khorinis. Nie planowaliśmy ich występu, bo mieli być na kontynencie, ale coś przedłużyło ich wizytę na wyspie i zgodzili się odwiedzić jeszcze dolinę. To już wszystko.
Tak jak powiedział Askor, chcemy jeszcze spojrzeć na spis bestii, a poza tym, osobiście nie mam żadnych zastrzeżeń do propozycji gildii. Czy ktoś ma coś do powiedzenia w tej kwestii? Nie. A zatem głosujmy. Kto się sprzeciwia, niech podniesie rękę. A zatem przegłosowane. Gungo, bardzo doceniam twoją wierność ideałom, ale tym razem musimy się ugiąć.
Doskonale to rozumiem, panie.
Askorze, czy jesteś gotowy do powrotu do pierwszego tematu dzisiejszego posiedzenia?
Tak, panie.
Dobrze więc, jak wyglądają nasze siły liczbowo?
Jeśli chodzi o wyłącznie moich podkomendnych, to na zamku mamy 20 ludzi. Na zewnętrznym pierścieniu licząc bramy kolejna 20. W kopalni licząc posterunek przed kopalnią mamy 3 dziesiątki ludzi, do tego dochodzą kolejne 2 dziesiątki na przeróżnych patrolach tymczasowych i pomniejszych posterunkach. Natomiast można jeszcze doliczyć orle szpony dowodzone przez Gastona, których liczebność na ten moment to 15 ludzi. To daje nam razem niewiele ponad setkę strażników. Jeśli dobrze się orientuję, to pod Torwosem jest bodaj 2 tuziny tropicieli. Mam rację.
Tak, ale licząc wszystkich, także weteranów pełniących jedynie rolę przewodników, tych zdolnych do czynnej walki jest może z 15.
Nie wygląda to dobrze. Oliverze, ilu skazańców obecnie jest w kolonii?
Raport jest przestarzały o 3 miesiące, ale nie powinien odbiegać daleko od prawdy. 600 skazańców. W samej kopalni, to jest pod ziemią, stosunek strażników do skazańców wynosi 1 do 15, natomiast w całej kolonii około 1 do 6.
A zatem nie możemy sobie pozwolić na zaatakowanie bandytów naszymi siłami. Musimy czekać na wsparcie generała Lee.
A może ja mógłbym coś zaproponować?
Śmiało, Lijanie. Zachodziłem w głowę, dlaczego jeszcze nie zabrałeś głosu, więc proszę, wykaż się.
Dziękuję, lordzie. Panowie, sytuacja nie jest łatwa, ale nie jest na nasze szczęście fatalna. Spójrzmy na mapę. Bandyci swoje obozowisko mają ulokowane w górach za lasem. Cały teren górski należy do nich. Pewnym jest, że istnieje system ścieżek, którymi są w stanie szybko się przemieszczać od placu zesłań aż do mostu na Srebrnicy. Zakładamy, że jest ich maksymalnie 50.
Lepiej założyć od razu najgorszy wariant, by być na niego gotowym. Topografia terenu po prostu uniemożliwia założenie u podnóża gór posterunku, który wyznaczałby granice strefy bezpiecznej i strefy wroga. Proponuję zatem wykorzystać rzekę i wybudować rampę, którą spuszczalibyśmy towary do wody. Te spławiane w dół rzeki byłyby przechwytywane mniej więcej na wysokości południowej bramy lub kawałek dalej u zwężenia brzegu rzeki.
Ryzykowne. Według mnie rzeka jest zbyt rwąca.
Nie widzę innego wyjścia, które dałoby tymczasowy skutek.
Uważasz, że bandyci przyglądaliby się tej budowie w spokoju?
Oczywiście, że nie. Najpewniej zrobiliby wszystko, co w ich mocy, by zniweczyć nasz plan. A to oznacza, że przy dobrym obstawieniu budowy zmusilibyśmy ich do wykrwawiania się na mieczach straży.
Mam mieszane odczucia co do tej propozycji. Brzmi dobrze, acz niesamowicie ryzykownie. Głosujmy. Kto jest przeciw, niech podniesie rękę. A zatem propozycja odrzucona. Tym samym naszą decyzją pozostaje oczekiwanie. Posiedzenie Rady uważam za zakończone.
Wejść.
Panie! Zrobiliśmy to, o co nas prosiłeś i tak jak kazałeś, jesteśmy z powrotem.
Tak. I tak jak obiecałem, oto wino, które się wam należy za waszą ciężką pracę. Napijcie się ze mną.
Panie, to zaszczyt.
Siadajcie. Czyż smak tego trunku nie jest wspaniały?
O tak, panie. Wprost cudowny.
Przepraszam, panie, za moje zachowanie.
Ha, ha, ha. Nie tak łapczywie. Naciesz się smakiem. Za oddaną służbę należy się odpowiednia nagroda. Alker, posprzątaj po naszych gościach.